Jeszcze na samym początku chciałbym Ci tylko powiedzieć, że w pierwszej linijce opisu znajduje się mega giveaway na 2,5 tysiąca dolarów, czyli na 12 naprawdę mega fajnych kos. Organizuję go razem z ekipą Paragraph Crew, a jeżeli Ty chciałbyś wziąć w nim udział, to lepiej się pośpiesz, bo do końca zostało naprawdę tylko kilka dni. Hej, cześć, witajcie, jestem Da Mian i słuchajcie, jest ze mną moja siostra.
Ja powtórzę jeszcze raz, bo powiedziałam coś.
Hej, cześć, witajcie, jestem Da Mian i słuchajcie, jest ze mną moja siostra.
Hej. No hej, no Boże, no. No to on śpiący jest.
No dobra, to <laughs> przywitania z nią są zawsze genialne. Także słuchajcie, dzisiaj robimy, słuchajcie, kontrakt na skina, którego wybrała Gabrysia. Pamiętasz, jak on wyglądał? Jaki miał kolorek?
Niebiesko, czarno-biały. Nie no, nie wiem, czy był biały.
Dobra, prawie, prawie. Słuchajcie, w ogóle postanowiłem, że zrobię taką serię właśnie kontraktu z Gabrysią, z Gracusiem, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale w jednym z openingów Gracuś powiedział coś takiego.
5000 łapek.
Chcesz na pewno robić ten kontrakt? No dobra, no to jak będzie 5000 łapek, to robimy kontrakt z Gracusiem. Już Gracuś śpi, a teraz po prostu przez kilka dni ich nie będzie. <laughs> Nie będę miał z nimi nagrać odcinku, więc nie będzie też kto trafi Gracuś kontra Gabi. Ale myślę, że jak wrócą, czyli w następny weekend już powinno się coś takiego pojawić, więc
Nie.
10 tysięcy łapek.
Nie.
To ile?
Dużo, bardzo dużo.
Nie no, ale ostatnio powiedziałeś, że ma być... Ile to miało być? Nie.
20 tysięcy.
No 20 tysięcy, jest 30 prawie.
No to za dużo.
<laughs> Co ty robisz tym nożem?
Co to jest?
To jest kosa z drewna. Nie z drewna, z plastiku.
Nie jest.
Dobra, to jest z drukarki 3D. Drukarka 3D. Knife. Takie coś. Dobra, słuchajcie. Co? Ten kontrakt, słuchaj, jeszcze nie wiesz, ty chyba nie robiłaś jeszcze nigdy kontraktu. To się robi z takich itemków, trzeba ich wrzucić 10 i my tu mamy Pandora Boxę. Który chcesz teraz? Który? Takie te, dajemy te P250 i takie białe, niebieskie. To, które to?
Dobrze.
Dobra, co teraz? Dalej, jeszcze 10 musi być.
To...
To, no, teraz.
Mogę te?
Nie, to może być to.
To.
Dobra, co teraz?
To.
To nie, bo to jest field tested.
To.
T Factory New, TP, T6, tutaj, o, T, które? Słuchaj, masz tu myszkę.
Ale ja nie wiem.
Ja ci mówię wszystko, patrz. Teraz naciskasz continue, continue. I tu ci się robi kontrakt. Teraz zamasz tutaj to miejsce. Zamasz to tak totalnie, masz to zamazać, żeby to tego całego...
Ale to?
Tu niżej, niżej troszeczkę, troszeczkę niżej. No, zamasz to, żeby tu w ogóle nic... To ale ten pasek mi chodziło. Wyżej trochę, wyżej. Zamasz to wszystko, tutaj... No... <laughs> Jak pomazała.
Ale to...
Tak, żeby nie było... Dobra, dobra, jest okej. I na pozostałej części, słuchaj, możesz wykonać jakiś rysunek.
A, to mogę się...
No, a trochę potem namazałaś tego miejsca, ale dobra, co będziesz rysować? Gra coś ostatnio rysował serduszka i powiem ci, że wyszło chyba. Chyba, nie pamiętam.
Ja nie wiem, co ja mam Jeszcze ładniejsze.
Tak, wyszło dwa razy, no.
Ja jeszcze ładniejsze.
Co to jest? A, serduszko, nie no, rysuj co chcesz.
Czemu to jest krzywe?
Ty to rysowałaś, nie?
O nie.
<laughs> No, co zrobiłaś temu sercu? Weź to przerób jakoś, co to może być, słuchaj. Z czym ci się skojarzy? Mi się to kojarzy z kwiatuszkiem. Patrz, daj. Daj.
Nie!
Dobra, dobra, rysuj. Co ty robisz temu sercu?
Kwiatek.
Okej, dobra. Dobra, ja może jeszcze w przerwie powiem, że kolejny kontrakt będzie, jak bijecie 10 000 łapek i to będzie już kontrakt z Gracusiem na stówę. Na 100% będzie kontrakt z Gracusiem i myślę, że to będzie kontrakt na albo Fire Serpenta, albo na Knighta, więc grubo.
O, wiem, patrz. I dobra, nie wyszło.
Co ty chcesz tu XD napisać, czy mi się wydaje?
D.
Jak ja potem, jak teraz napisałaś XD, to potem będę miał komentarze tylko XD, XD, XD. Co ja mam zrobić z takim komentarzem? Czy ja mam dać serduszko? Dobra, jak ktoś <laughs> napisze w komentarzu XD, to dam serduszko.
Rak. Dobra, nie. Czekaj, dokończę tego kwiatka, on jest taki piękny. Ty byś takie nie narysował.
Kim ty jesteś?
Teletubiś. Teletubiś.
<laughs> Co tu robisz?
Tipsy. To
Ej, postaraj się, bo tu Gaben musi nam dać naprawdę jakiś fajny item.
będą płot. To będzie płot.
To będą płot. Okej, to będą płot. Zapamiętajcie, to będą płot Gabi 2K17. Ła, jeszcze się walnąłem. <laughs> Co ty robisz?
<laughs> Co to jest?
Ej, to ja już chyba lepiej rysuję, szczerze. My nie chcemy trafić AWP Boom. Wiesz, co chcemy trafić? Upadek Ikara. Wiesz, co to jest Ikar?
Nie.
Dobrze, ty to jesteś. Nie, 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 dobra, nieważne. Nieważne.
Czekaj, bo to jest, patrz, to jest moja wizja.
Już ci się to podoba, czy jeszcze chcesz coś narysować, bo... Nie. Co ty tu robisz?
<laughs> Są oczy.
No jakoś przypominają trochę. O, aha, czemu tu jedno oko jest takie, a drugie jest takie w środku? Czy to jest jakiś piesek?
Nie.
Czy to jesteś ty?
Tak. Nie, no nie.
To niezły piesek z ciebie. Jak na snapie normalnie. Nie wiem, to jakiś myszka mini albo goofy jakiś.
O.
Dobra. Nie no, to jakiś kot jest. Jakiś krzywy kot. Dobra, wysyłaj, wyślij kontrakt. Możesz nacisnąć. Ale jesteś na pewno gotowa. Możesz tu jeszcze coś dorysować szybko, dawaj. Tutaj teraz trzymaj kciuki. Trzymaj kciuki, ty! No co ty robisz?
Dobra.
No i teraz nam wypada... Co to jest?
Nie wiem. Nie wiem, co to jest.
Ja nie wiem, co to jest. To jest złe? To jest brzydkie, złe?
Ale co myślisz, to jest ładne według ciebie?
Ładne jest.
Ładniejsze od tego, co wcześniej ci pokazywałem, co chciałeś właśnie na to kontrakt zrobić, a nie na przykład na Knighta czy Hot Roda. W sumie dobrze, bo jakbyśmy robili teraz na jakiegoś Knighta. Wiesz, że to jest warte?
Nie.
Jest prosto z fabryki, no. Tyle ci mogę powiedzieć, ale wiesz, ile to jest warte w tym momencie? Już ci mówię.
Nie.
Już ci mówię. 4,97.
Jej!
Jej, 4,97 profitu! A wcale na kontrakt nie wydałem około 50 euro.
Hurra! Ale ten rysunek był piękny.
<laughs> Także myślę, że dzisiaj możemy zrobić, <laughs> zróbmy giveaway do tego umpa, już trudno, już będę miał, nie chcę na niego patrzeć po prostu, bo tylko jakieś złe wspomnienia będzie mi przenosił.
Brzydki jest.
Nie no, myślę, że oprócz umpa możemy rozdać też na przykład, o, USP. Także jak chcecie wygrać albo UMP, albo USP, będzie dwóch zwycięzców, to możecie zostawić lajka pod filmem, subskrybować kanał, nacisnąć ten czerwony guzik, tak klik, wiesz jak się robi klik?
Okej. Da Mian sam sobie zasubskrybował kanał na moim telefonie.
To prawda.
Bo ma problem, że go nie subskrybuje.
Prawda, bo ona mnie nie subuje, a nagrywa ze mną odcinki, no. Także co, trzeba zasubskrybować kanał i napisać w komentarzu najpierw swój trading, potem plusik i co mają napisać, ale coś krótszego niż te skarpetki ostatnio.
Bła.
Co mają napisać?
Teraz nie mam skarpetek.
Nie ma skarpetek, napiszcie trading plus nie ma skarpetek.
Nie, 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 no nie, ja nie, ale ja nie mam.
No to szybciej kmin. Dobra, nie ma skarpetek, jest okej. Także co, w tym odcinku to by było na tyle. Do wygrania macie tego USPK oraz tego UMPK.
Czemu nie mam skarpetek?
Siemka. Pożegnaj się jakoś. O, jak coś to ona ma tą czapkę, bo ona wychodzi na dwór. To nie jest tak, że ona w domu chodzi po czapce.
G, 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 T, O!
W czapce. Au!